Dzień dobry, klaso siódma. Pora na kolejną zdalną lekcję z języka angielskiego. Będziecie mogli sobie odtworzyć tę lekcję z YouTube'a na spokojnie i w dowolnej chwili, tak jak poprzednio. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, ja też, także zaczynajmy. Ostatnio robiliśmy podsumowanie wiadomości z działu numer pięć. No i zrobiliśmy sobie taką małą e, kartkówkę i w większości poszła Wam całkiem, całkiem dobrze i w związku z tym myślę, że możemy przejść do kolejnego działu. A dziś jest to dział numer sześć. I oto cele, jakie przygotowałem dla Was na dziś. Pierwszy cel, przypomnimy sobie albo poznamy nowe słownictwo związane z podróżowaniem. Drugi cel, przećwiczymy sobie użycie tych słów w zdaniach. I na początek nowe słówka. To są zdjęcia, które ja e, znalazłem w waszej książce na początku szóstego działu i e, to są właśnie mm, czynności, którymi będziemy się zajmować. E, na pierwszym zdjęciu mamy wsiadać chyba do pociągu, na drugim tu jest ponton, pewnie chodzi o pływanie. E, trzecie to wysyłanie na pewno e, pocztówek albo listów. Czwarte to jest mapa, pewnie chodzi o planowanie czegoś. Piąte to jest pakowanie. Szóste otwieranie albo zamykanie drzwi. Siódme tutaj mamy nazwy geograficzne, więc pewnie chodzi o przewodniki. Ósme to jest chyba wyjście na jakąś wycieczkę. Dziewiąt, na dziewiątym zdjęciu mamy chyba wysiadanie z pociągu. Dziesiąte to jest spotkanie kilkorga ludzi młodych. Na jedenastym zdjęciu mamy pamiątki. Pewnie chodzi o zakup pamiątek. Na dwunastym mamy e, zdjęcie chyba z, e, ze stacji kolejowej albo, albo lotniska, bo, bo mamy napis arrivals, czyli przy, przyloty. E, słuchajcie, teraz omówimy sobie każde z tych zdjęć z osobna i omówimy sobie słówka związane e, z podróżowaniem. Słuchajcie, pierwsze zdjęcie, wsiąść do pociągu, czyli get on a train. Na czerwono macie taką uproszczoną wymowę tutaj. Get on a train, czyli wsiąść do pociągu. Kolejne, o, tu nie chodziło o pływanie, tu chodziło o przygody. Mieć przygody, czyli have adventures. Tak będziemy mniej więcej to wymawiać. Have adventures.
Kolejne, wysyłanie, aha, wysyłać pocztówki, czyli send postcards. Dosyć powszechna praktyka w czasie wycieczek. Kolejna czynność, planowanie wycieczki. Planować wycieczkę to jest plan a trip. Plan a trip to planować wycieczkę. Kolejna rzecz, tutaj to jest dosyć jasne, pack a suitcase, czyli pakować walizkę na wycieczkę. I tu chodzi o powrót do domu, czyli come back home. Mamy klucz i ktoś po prostu otwiera z powrotem drzwi. Buy a guidebook, czyli kupić przewodnik. Przewodnik w sensie e, książkę albo e, jakąś publikację, która mm, po prostu będzie pokazywać nam miejsca na przykład warte odwiedzenia. E, nie chodzi o człowieka tutaj. Set off, czyli wyruszyć w podróż, bo na zdjęciu mamy e, dwójkę młodych ludzi, którzy wybierają się dokądś, do lasu. Mamy wysiąść z pociągu, czyli get off a train. Wsiadać to było get on, a wysiąść to get off. Poznawać ludzi, meet people. Meet również oznacza spotykać, ale tutaj e, na wycieczkach często tak jest, że poznajemy po prostu nowych ludzi. Kupować pamiątki, czyli buy souvenirs. Buy souvenirs to kupować pamiątki. I ostatnia czynność, przyjeżdżać, ewentualnie przylatywać albo przybywać. Zależy, w jakim miejscu jesteśmy. Jeśli jesteśmy na dworcu kolejowym albo autobusowym, to mówimy o przybyciu albo przyjeździe. Natomiast jeśli jesteśmy na, w porcie lotniczym czy też na lotnisku, mówimy o przylocie. Arrive, tak to mniej więcej wymawiamy z tym naciskiem na arrive, to jest właśnie e, przyjeżdżać, przylatywać albo przybywać. A tu mamy wszystkie słówka na, na jednym slajdzie. I przeanalizujmy je sobie, alfabetycznie są rozpisane. Arrive oznacza przybywać, buy a guidebook, kupować przewodnik, buy souvenirs, kupować pamiątki, come back home, wracać do domu, get off a train, wysiadać z pociągu, get on a train, wsiadać do pociągu, have adventures, mieć przygody, meet people, poznawać, spotykać ludzi, pack a suitcase, czyli pakować walizkę, plan a trip, czyli planować wycieczkę, send postcards, czyli wysyłać pocztówki i set off, wyruszać w podróż.
A teraz chciałbym, żebyśmy otworzyli nasze podręczniki na stronie sześćdziesiątej drugiej i zajmiemy się zadaniem numer dwa. Polecenie w tym zadaniu brzmi następująco. Wybierz właściwe słowa i zapisz je w zeszycie. A chodzi o ten tekst. Słuchajcie, w tym tekście e, niebieskimi małymi cyferkami oznaczone są miejsca, który, w których wy musicie dokonać wyboru czasownika, który pasuje najlepiej do całości. I wiadomo, że tylko jedna odpowiedź jest właściwa. Ale zanim my przeczytamy sobie to po angielsku, to prześledzimy ten tekst po polsku i będzie nam łatwiej wykonać to ćwiczenie. Na górze mamy tekst oryginalny, na dole mamy tekst przetłumaczony. Ja posłużyłem się też kolorami, żeby było łatwiej rozróżnić, o jakie czasowniki chodzi. To najpierw może przeczytajmy sobie tekst po polsku. Cześć Sara. Jesteśmy we Włoszech i jest naprawdę ekscytująco. Jak zwykle spakowałam albo wsiadłam moją walizkę w ostatniej minucie. No to już sami będziecie wiedzieli po tym, jak przeczytam, która odpowiedź będzie właściwa. Wyruszyliśmy albo wsiedliśmy z domu w niedzielę rano i kupiliśmy, zaplanowaliśmy przewodnik w porcie lotniczym, w sensie na lotnisku. Przybyliśmy, wyruszyliśmy do Rzymu po południu. Suzy i ja poznałyśmy albo miałyśmy mnóstwo przygód. Pierwszego dnia poznałyśmy, wysłałyśmy kilku hiszpańskich chłopców w hotelu i pojechałyśmy z nimi do Koloseum. W tym momencie wysiadamy, planujemy wycieczkę do Neapolu. Zrobiłam mnóstwo zdjęć, aby ci pokazać, gdy wysiądziemy. Wrócimy do domu w przyszłym tygodniu. Kupiłam, miałam ci świetną pamiątkę, koszulkę piłkarską klubu A S Roma. Podpisano Kate. No i teraz będzie na pewno Wam łatwiej z wyborem właściwych czasowników, bo słuchajcie, jeśli wstawimy inne niż te, które zaraz się pojawią, to zdania wyjdą zabawnie, co najmniej. No to zaczynamy. E, jesteśmy w, e, przy, pierwszym, e, przy pierwszej cyferce. Hi Sarah, we're in Italy and it's really exciting. As usual, I packed my suitcase at the last minute, czyli jak zwykle spakowałam moją walizkę w ostatniej minucie. Drugie, już po emotce, zdanie. We set off from home on Sunday morning and we bought a guidebook at the airport. To są właściwe odpowiedzi. Jak widzi, jak widzicie, wyruszyliśmy z rodziną pewnie z domu w niedzielę rano i kupiliśmy przewodnik w porcie lotniczym, czy też na lotnisku. Idziemy dalej. Jesteśmy w czwóreczce. We arrived in Rome in the afternoon, czyli przybyliśmy do Rzymu po południu. Susie and I have had lots of adventures, czyli Susie i ja miałyśmy mnóstwo przygód. Teraz jesteśmy w szóstce. On the first day we met. We met some Spanish boys at the hotel and we went to the Colose- Colosseum with them today. Czyli planujemy. Planujemy wycieczkę do Neapolu, Naples. Idziemy dalej. Jesteśmy w ósemce. I've taken lots of photos to show you when we come back home next week. Czyli e, zrobiłam mnóstwo zdjęć, aby Ci pokazać, gdy wrócimy do domu w przyszłym tygodniu. No i tu już wybór oczywisty. I've bought you a great souvenir, a Roma football shirt. Czyli kupiłam Ci świetną pamiątkę, koszulkę piłkarską klubu A S Roma. I tak wygląda poprawnie wykonane zadanie. Te wszystkie czasowniki, jak zauważyliście, są w czasie, no prawie wszystkie, większość w czasie przeszłym. A to dlatego, że ktoś tu po prostu relacjonuje krok po kroku, jak wyglądała ta wycieczka. Jedyny, że tak powiem, jedyne miejsca, gdzie nie ma czasu przeszłego, to siódemka i ósemka. Siódemka to jest czas teraźniejszy, że w tym momencie po prostu planują wycieczkę do Neapolu, a w ósemce mamy odno- odnośnik do przyszłości. When we come back home, gdy wrócimy do domu w przyszłym tygodniu. Reszta to czas przeszły i to przerabialiśmy w ostatnim dziale. Myślę, że nie jest to Wam obce. A teraz ćwiczenie, znaczy zadanie trzecie na stronie sześćdziesiąt dwa. Polecenie tutaj brzmi: uporządkuj wyrazy tak, aby powstały logiczne i gramatycznie poprawne zdania. Napisz odpowiedzi w zeszycie, o co też Was proszę.
Przykład pierwszy to taka oto rozsypanka wyrazowa. Słuchajcie, te wyrazy są nie po kolei, ale też nie brakuje tu żadnych wyrazów. Nie trzeba nic dopisywać. My musimy po prostu zrobić po angielsku takie oto zdanie. Czy kiedykolwiek wsiedliście do złego pociągu? Słuchajcie, jest podpowiedź w postaci pierwszego wyrazu wielką literą, więc od niego zaczniemy. Ale to jest zdanie w czasie present perfect, więc coś, co jest Wam bliskie z poprzedniego działu. A jak to zrobić? W ten sposób. Na niebiesko mamy przykładowo yy, wzorową, że tak powiem, odpowiedź, mimo że to jest pytanie. Have you ever got on the wrong train? Czy ty kiedykolwiek, albo czy wy kiedykolwiek wsiedliście do złego pociągu? Tak wygląda przykład pierwszy. A teraz przykład drugi. I znowu szukamy wyrazu, czy też imię, imienia. O, tu jest imię, wielką literą, od imienia zaczniemy. E, to już na pewno nie będzie zdanie w czasie przeszłym, tylko raczej w teraźniejszym. Lucy zawsze planuje swoją wycieczkę, zanim wyjedzie. No i to zdanie będzie wyglądało mniej więcej tak. Lucy always plans her trip before she leaves. I mniej więcej szyk zdania odpowiada, angielski szyk zdania odpowiada, odpowiada temu polskiemu. Mniej więcej. Tak wygląda przykład drugi. Teraz przykład trzeci. Tu mamy dużo więcej wyrazów, ale znów zaczniemy od tego wyrazu, który zaczyna się wiel- od wielkiej litery. I słuchajcie, musimy zrobić coś takiego. My mieliśmy mnóstwo przygód, gdy podróżowaliśmy po okolicy. Podpowiem Wam tylko, że pierwsza połowa zdania będzie w czasie present perfect, a druga w czasie past simple. W present perfect e, dlatego, że e, to, że ten podmiot zdania my mieliśmy mnóstwo przygód, e, to będzie w present perfect dlatego, że e, te przygody, które my mieliśmy, nie jest ważny ich czas. A rozmówca na pewno zna kontekst wypowiedzi i ta druga część zdania będzie w past simple. Pewnie dlatego, że to podróżowanie, o którym mowa jest w drugiej części zdania, wiadomo, kiedy miało miejsce dla rozmówcy, bo ta wypowiedź na pewno jest wyjęta z kontekstu. I jeśli nie, nie, nie skupiamy się na, na przygodach, kiedy miały miejsce dokładnie, to możemy użyć czasu present perfect. Ale z drugiej strony, jeśli rozmówca wie, kiedy podróż się odbywała, to możemy użyć past simple. I jak to zrobić?
We have had adventures when we traveled around. Czyli my mieliśmy mnóstwo przygód, gdy podróżowaliśmy po okolicy. Tak wygląda trzeci przykład. No i jeszcze zostaje nam czwarty przykład. E, znowu zaczniemy od wyrazu, który zaczyna się wielką literą, czyli od imienia. Fiona lubi wysyłać pocztówki z wakacji swoim przyjaciołom. Fiona likes sending holiday postcards to her friends. Tak brzmi to zdanie po angielsku. I też mniej więcej, mniej więcej szyk zdania polskiego zgadza się z tym angielskim. Nie jest idealnie, ale jest w większości taki sam. I słuchajcie, powoli będziemy zbliżać się do końca naszej lekcji. Ja mam nadzieję tylko, że będziecie sobie powtarzać słówka z dzisiejszej lekcji, bo one są dla większości z Was nowe. Znajdziecie je również nie tylko w tym filmiku, ale w podręczniku pod koniec książki, tam gdzie mamy e, słownictwo e, z różnych działów i tutaj mamy dział szósty, więc zachęcam Was do e, utrwalania sobie tych wyrazów. A na dziś wystarczy. Następny film już niebawem. Ja chciałbym podziękować Wam za uwagę. Mam nadzieję, że udało nam się zrealizować cele naszej dzisiejszej lekcji, czyli wprowadzić, ewentualnie powtórzyć słownictwo związane z podróżowaniem. Wracajcie do tego filmu, jeśli tylko uznacie, że musicie. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.